Minęło już dziesięć dni prezydentury Karola Nawrockiego, dziesięć dni od zaprzysiężenia. Patrzcie Państwo, jak wiele się wydarzyło. Trzy prezydenckie projekty ustaw, przywracająca pełne C P K, wprowadzająca ulgi prorodzinne w podatkach, zero procent P I T dla rodzin z dwójką i więcej dzieci, czy wreszcie ustawa wspierająca polską wieś i chroniąca polską własność ziemi rolnej. Zwołana Rada Gabinetowa, rozmowa z prezydentem Trumpem. No, cały szereg działań, które pokazują, że będzie to bardzo aktywna prezydentura i pokazujące też coś jeszcze jednego. Otóż w Polsce nie mamy systemu parlamentarno-gabinetowego. Tak niektórzy mówią, ale tak naprawdę mamy system mieszany. Mamy władzę wykonawczą podzieloną między rząd i prezydenta i prezydent, który aktywnie będzie korzystał z tych prerogatyw, może narzucać agendę, może wprowadzać tematy. No i też Polacy widzą, że jest alternatywa, że oprócz rządu Donalda Tuska mamy też prezydenta Karola Nawrockiego i jego zespół i on oferuje dobre rozwiązania dla Polaków, nie zajmuje się rekonstrukcjami, nie zajmuje się hejtowaniem, rozliczaniem, tylko po prostu idzie do przodu i wprowadza dobre rozwiązania dla Polski. Tylko dobrze by było, żeby większość parlamentarna mu w tym nie przeszkadzała.